Szanowni Państwo, drodzy Kaliszanie, kadencja samorządu dobiega końca. Był to czas niezmiernie ważny dla rozwoju Kalisza. Wydaliśmy w tych latach ponad pół miliarda złotych tylko na same miejskie inwestycje. Rozwijaliśmy wszystkie dziedziny życia. Gospodarkę, oświatę, handel, usługi, kulturę. Ponad 600 rodzin znalazło dach nad głową, w tym 400 w nowych mieszkaniach. Modernizowaliśmy i budowaliśmy ulice i chodniki, place zabaw, skwery i zieleńce. Stworzyliśmy miasto pięknych szkół, najlepszych w Wielkopolsce. Między dwoma historycznymi jubileuszami zobaczyliśmy miasto tętniące życiem, ekologicznie czyste, bezpieczne. Czerpaliśmy radość ze sportu i rekreacji. Rozejrzyjmy się wokół. To jest już inne, piękniejsze miasto ludzi, którzy uwierzyli w siebie i lepszą przyszłość. Dziękuję wszystkim Kaliszanom za ten piękny, obfity plon.